Hej, witajcie, z tej strony Kokos i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj przedstawię wam film dziesięć najlepszych zmemowanych emotek Fortnite Battle Royale. Jeszcze na samym wstępie chciałem was poprosić o zostawienie subskrypcji razem z dzwoneczkiem na tym kanale oraz wpisaniu mojego kodu w sklepie Nyny Podłoga i Kokosyty, ponieważ mnie jako twórcy bardzo to pomaga. Przy okazji zostawcie łapkę w górę i uwaga, ogłaszam konkurs na Starter Packa. Jedynie co musicie zrobić, to stawić łapkę w górę, kliknąć przycisk subskrybuj razem z dzwoneczkiem, wpisać mój kod w sklepie Nyny Podłoga i Kokosyty i napisać komentarz pod twoim filmem. A więc co, ja zapraszam was do oglądania. Eleganckie dabowanie. Jest to emotka kosztująca pięćset fałdolców. Znalazła się na dziesiątym miejscu. Na na na. Jest to emotka za sześćdziesiąty trzeci stopień karnetu bojowego ósmego sezonu. Wariatuncio lub inaczej Dame tu Cosita. Jest to emotka kosztująca pięćset fałdolców. T-Pose lub inaczej Poza typu T. Jest to emotka kosztująca dwieście fałdolców. Popcorn jest to emotka z karnetu bojowego sezon czwarty za stopień trzydziesty pierwszy. Wyginanka jest to emotka ze sześćdziesiąty trzeci stopień karnetu bojowego z sezonu szóstego. Dreamfit jest to emotka kosztująca pięćset fałdolców. Ja jej nie posiadam, ale kupiony ją wam zaprezentował. Numer trzy, a tutaj pomarańczowa sprawiedliwość za dwudziesty szósty stopień darmowego karnetu bojowego z czwartego sezonu. Ta emotka jest legendą. Numer dwa, a tutaj... I na pozycji ostatniej mamy emotkę za pięćset fałdolców, jest to Howard the Alien lub po prostu Kosmita. Jest to emotka, e, która <laughs> jest jednym wielkim, totalnym, fajnym memem. Szkoda, że tak szybko mem upadł. A tym samym ja się z wami żegnam. Ja byłem Kokos, pamiętajcie o konkursie. Wszystko macie na początku filmu, jeśli ktoś teraz to przewinął. Więc co? Pamiętajcie o kodzie Nyny Podłoga i Kokos tutaj w sklepie Fortnite. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!